Witam z tej strony ACCPE TV, to kolejny odcinek Kariera Menedżera FIFA 23. Dawno odcinka nie było z tej gry, z tej serii. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. No i się widzimy, co tam u was słychać. Widzowie. Dawno nie było odcinku z tej gry. UEFA Champions będzie graj. Dawno nie było tej gry, tego odcinka z tej serii.
UEFA Champions League to elitarne rozgrywki dla piłkarskiej arystokracji. Już w fazie grupowej można liczyć na futbolową ucztę. Zapraszamy na transmisję meczu. Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj oglądamy piłkę na najwyższym poziomie. Spotkanie fazy grupowej UEFA Champions League. Viktoria Pilzno zmierzy się z Bayernem Monachium.
To będzie spotkanie o fotel lidera w tej grupie, ale też o przedłużenie znakomitego startu. Obie drużyny zgarnęły w pierwszej kolejce komplet punktów, więc zważywszy, że jedni i drudzy wydają się być w formie, może nas czekać wyjątkowy spektakl.
A więc rozpoczął się ten mecz fazy grupowej UEFA Champions League. A przed nami jedenastka Bayernu Monachium. W bramce Yann Sommer, dalej w obronie Matthijs de Ligt wystąpi wraz z Dayotem Upamecano, Kimmich oraz Leon Goretzka zagrają jako środkowi pomocnicy.
Wiem, to jest kadr, gdzie nagrywam.
Na najbardziej wysuniętej pozycji zaprezentuje się Thomas Müller. Thomas Müller, prasa pełna informacji o tym zawodniku. Zobaczymy, jak się zaprezentuje.
Nic dziwnego, że wszystkie oczy są zwrócone w tym kierunku, bo przecież świetnie gra w polu karnym. Dysponuje fantastyczną umiejętnością znalezienia się tam, gdzie trzeba i wpakowania piłki do siatki. Jeśli tylko nie zabraknie podań, na pewno zagrozi bramce rywala.
Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Nie udało się utrzymać przy piłce.
Piłkę u nogi ma Goretzka. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Zamiast tak siłowo, trzeba było teraz uderzyć technicznie.
Niewiele zabrakło, ale rzeczywiście bramka duża, odległość niewielka, siła tu na nic.
Bayern ma piłkę na połowie rywala, popatrzmy. Uwaga, może strzelać! Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, namierzony strzał! Wielkie, wielkie brawa!
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop.
Prowadzą zatem 1-0.
The countdown has just begun. Are you ready?
Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
No to mamy 2-0. Piłkę ma Kingsley Coman. Gnabry, ale świetna to była próba. Piłka przelatuje tuż nad poprzeczką.
Hell yeah.
Musiala przy piłce. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Broni, ale piłka wciąż w grze. Nie dał się zaskoczyć tym strzałem, broni pewnie. Dowiedzieliśmy się właśnie, że mamy gola w spotkaniu Barcelony. Halo Studio. Ładnie, znalazł się Coman. Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił. Rzut rożny.
No, tuż nad poprzeczką. Dobrze rozegrany rzut rożny.
Czasem mówi się, że komuś się mecz ułożył, ale tutaj po tych statystykach powiedziałbym raczej, że to oni sobie ułożyli rywala, który im teraz nawet nie podskoczy.
Zaraz może być okazja do podwyższenia wyniku. Na szczęście pewnie to wybija. Wybacz, że wszedłem ci w słowo. Bramka dla Barcelony. Remisują 1-1. I odzyskują teraz piłkę dzięki pressingowi. Jamal Musiala. Proszę Państwa, umieszcza piłkę w siatce i daje drużynie już trzybramkowe prowadzenie. Gramy. Czy coś może dziś przeszkodzić Bayernowi w odniesieniu zwycięstwa? Wątpię. Piłkę ma Kingsley Coman. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Müller powinien wykorzystać tę okazję. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole. Powiększają przewagę. 5-0. Przyjął groźnie. Czy zdążą obrońcy? Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! A więc pogrom 6-0. I tyle było z posiadania piłki. Oj, zupełnie mu nie wyszło. Mocno, ale i mocno niecelnie.
Trudno, trzeba czekać na kolejną okazję, a o tej jak najszybciej zapomnieć.
A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Bayern może spróbować skrzydłem. Dużo tam teraz miejsca. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie mecz będzie bardziej wyrównany. Jak dotąd grała tylko jedna drużyna. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Kimmich.
Teraz jest niepilnowany. Teraz strzał, ale bardzo, bardzo pewna interwencja bramkarza. Bez problemu. Pogłoski okazały się prawdą. Faktycznie doszło do transferu, o którym wiele się ostatnio słyszało.
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik. Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegamy w nim potencjał na gwiazdę na długie lata. W międzyczasie niech obserwuje starszych kolegów i przyswaja jak najwięcej.
Znowu są przy piłce. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Thomas Müller nadal z piłką. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Rozgrywki Bundesligi cieszą się u nas niesłabnącą popularnością. Przypomnę więc tylko, że wkrótce kolejny mecz Ligi Niemieckiej. Bayern Monachium zmierzy się z VfL Bochum.
Czeka nas świetne widowisko. Możemy być pewni, że obie ekipy zostawią na boisku serca.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Thomas Müller ma przestrzeń z boku boiska. Musiala gotów do odbioru. Źle teraz było to rozegrane. Cisną tam mocno. Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. I mamy strzał! I co, mili państwo, to znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja. Niesamowite lanie spuszczają tutaj bezradnym rywalom. Ciekawe, czy to już jest koniec strzelania w tym meczu. Wychodzi na pozycję. Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku.
Hell yeah.
Musiala podaje na dobieg. Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Nie patyczkuje się z tym wejściem. Opanował piłkę Gnabry. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania.
Bayern wygląda dziś na... Dokończymy później, bo jest groźnie.
No, zapachniało tu hat-trickiem, ale jednak nic z tego.
Szkoda, byłby piękny wynik indywidualny do kolekcji, no ale jeśli idzie ci tak dobrze, to trochę się można rozkojarzyć. Może w następnej akcji się uda.
Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Okazja może być groźnie. Ależ to była sytuacja strzelecka. Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. I raz jeszcze będą bić korner. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być.
Hell yeah.
Piłkę u nogi ma Goretzka. Ależ teraz szkoda. A jednak trochę za wysoko, strzał niecelny. Mecz powoli zbliża się do końca i wygrana ekipy przyjezdnej właściwie jest już przesądzona. Jak oceniasz ich postawę w tym meczu?
Nie sądzę, żeby w tym meczu... Wrócimy do tego później. Jest akcja.
I tak, piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja. Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Nacisnęli ponownie rywali wysoko, mają piłkę. Nie, nie tak szybko. Sędzia dopatruje się offside'u.
Ladies and gentlemen,
Zdecydowane wejście w piłkę.
fucking mental on this motherfucking drop.
Musiala przy piłce.
The countdown has just begun. Are you ready?
Sędzia postanawia teraz doliczyć 3 minuty.
Let's go.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Ostatni gwizdek arbitra. Zwycięstwo odnosi dzisiaj Bayern Monachium.
Dwie wygrane.
Bayern ma piłkę.
Hell yeah.
We're back from the dead, dead, dead.
Are you ready?
Let's go, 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 go,
Back from the dead.
We're back from the dead.
Hell yeah.
Widzowie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano!